Hejka wszystkim! W dzisiejszym vlogu przedstawię Wam mój ostatni dzień w szkole. Więc wstałam o piątej i zrobiłam jedną z moich porannych rutynek, czyli pościelenie swego łóżka. Miłego oglądania. Przez to, że było rano, stwierdziłam, że zrobię szybkie i pożywne śniadanko, czyli serek wiejski z winogronami i z bananem. Prawie zapomniałam dodać, że oczywiście musiała tu wpaść poranna kawusia, żebym jakoś funkcjonowała rano. No i teraz lecimy ze skincare. Jak chcecie się dowiedzieć, jakich produktów używam na swoją cerę, to piszcie śmiało w komentarzach. Ja postaram się albo stworzyć jakiś filmik, albo Wam po prostu odpowiedzieć na dane pytanie. W czasie szkolnym y, niełatwo mieć swoją poranną rutynkę, więc ja stwierdziłam tak, że moja po prostu powinna być taka elastyczna, że jak coś mi umknie lub czegoś nie zrobię, to zawsze mogę do niej powrócić, a nie, że wszystko po prostu mi się po prostu zawaliło i nie zrobiłam niczego na czas. No staram się, jak wstaję, ścielić łóżko, zjeść pożywne jakieś śniadanko i potem wlatuję właśnie poranna rutynka jakby takie, że myję sobie twarz i takie tam, e, czeszę włosy i tutaj też mam swoją jakby, chodzi mi o to, że robię wszystko po kolei, żeby jakoś, za-, żeby zdążyć z czasem. Teraz wlatuję delikatny make-up, czyli rzęsy i brwi oraz na dodatek błyszczyk. Czasami go używam, a czasami po prostu mi się już nie chce.
Aby nie umrzeć, po prostu biorę sobie do szkoły jabłuszko i po prostu no, pokroję na sobie kroję rano i go biorę i sobie potem żeram. Pakujemy śniadanko i lecimy. Zapomniałam prawie powiedzieć, że tak wygląda nasze przygotowania na jutrzejszy wyjazd, czyli pod namioty. No, dlatego trzeba się tak dobrze przygotować, dlatego wszystko najpierw kładziemy pod schodami, a potem będziemy pakować do samochodów. Jedziemy do szkółki i zaczynamy od niemieckiego. Na niemieckim oglądaliśmy jakiś film o dziadku. Potem była informatyka, tutaj Jagódka Was pozdrawia. Potem znowu była przerwa, przerwa przed moim ulubionym tym, czyli chemią. I zostały nam jeszcze dwie ostatnie lekcje, czyli matematyki. Oczywiście między lekcjami była jeszcze jedna przerwa i do domciu. Tam przywitał mnie mój piesek i potem zjadłam obiadek, czyli kurczak z ziemniakami i mizerią. Na dodatek nie mogłam się opanować. Pod koniec musiałam spróbować chociaż jeden kawałek. Pomiędzy ćwiczeniami a jedzeniem postanowiłam, że się spakuję, żeby jakoś się ruszyć. Chciałam wam w ogóle powiedzieć, że znalazłam na Ety bardzo fajną panią, która dobrze prowadzi pilates. Tak delikatnie i no, widać potem efekt. Po treningu wleciała kolacyjka i postanowiłam pochodzić sobie trochę po bieżni. Hejka, ogólnie chyba to jest pierwszy raz, kiedy się do Was odzywam w tym filmiku jakby tak prosto, nie że jakoś opowiadam o swoim dniu, a wy widzicie wszystkie takie krótkie filmiczki. I, i ogólnie jestem w trakcie sprzątania, jest chyba jakaś dwudziesta.
Tak wygląda mój syf na razie. Będę to jeszcze bardziej sprzątała, bo był większy syf, o wiele, wiele większy syf, ale jakby udało mi się już to unormować jakoś tak, wiecie, żeby było na luziku, żeby nie wyglądało to, że serio jakoś strasznie nie dało się. I tutaj jest cała kupka rzeczy, którą, którą, która będzie mi w ogóle potrzebna um, do tego, aby na zakończenie roku się przygotować jakoś. Kurczę, nawet trochę jestem zdziwiona, że to już jest koniec roku. To już jest koniec roku szkolnego, tak? W ogóle zgubiłam gdzieś mój trzymak do telefonu, jakby taki, że mogłam sobie chodzić w ogóle i teraz chodzę z takim czymś. To nie jest fajne. Muszę tego poszukać, bo jakby jest mi to potrzebne. U mnie się szykuje, pakuje się na kempingi. Z tego też będzie vlożek. Więc na spokojnie już taki się, ale taki się yy, już szykuję tam, więc na luziku, na luziku. Um, no i co mam powiedzieć więcej? Dzieje się, dużo się dzieje, tu dużo, dużo, ponieważ przez chyba dwa tygodnie nie mogłam ogarnąć po prostu bajzelu swojego w moim pokoju. To było po prostu katastrofa, bo wchodziłam, były już ciuchy, było wszystko, całe biurko było w książkach, po prostu to był koszmar, dlatego nie mogłam się też skupić przez większość tego czasu, ale yy, w końcu, kiedy się skończyła szkoła, unormowałam to. <laughs> Lepiej późno niż wcale, co nie? Więc y, to jest dobrze. I co mam więcej powiedzieć? No, no jeszcze, jeszcze dużo rzeczy mi tu zostało, tak. Jeszcze będę musiała y, wyprasować ciuchy na, na właśnie na zakończenie roku, ponieważ nie będę tego robiła w piątek, kiedy będę wracała specjalnie <laughs> tutaj. Przebierała się i szła. E, I no muszę sobie przygotować jakieś outfity, ponieważ no jak to kobieta musi mieć różne outfity, musi mieć... Jak będzie się lepiej czuć, to ten ubierze, jak będzie się gorzej czuła, to ten, to zależy też, czy będę... Zobaczę, nie wiem nawet, o której jest to zakończenie roku, więc nie podoba mi się to, ponieważ nie wiem nic o tym zakończeniu roku. Wiem, że tylko jest piątek. Czy to coś mi daje? Nie, ponieważ nie wiem, o której mam wstać i nie wiem, o której mam tu pójść, tu przyjechać, przyjechać i się przebrać i wyjechać do szkoły. I potem odebrać i wracam tutaj, żeby się przebrać i znowu tak. To jest po prostu... Już, już mnie wkurza. W ogóle najgorsze jest to, że jak będzie piękna pogoda, to zakończenie roku będzie na zewnątrz. Na zewnątrz, czyli na boisku szkolnym. Takim powiedzmy ala boisku szkolnym. To będzie katastrofa.
O, wypadało, naprawdę z dziewczynami już mówiłyśmy, że wypadało, ponieważ ja nie chcę na zewnątrz stać. A, a. Mm, mm, mm. Dlaczego? Nie wiem, ale no tak o, tak o, nie można sobie tak wybrać, tak o po prostu, no. Jeszcze mam dzisiaj w planach zmontować właśnie ten filmik i ten, który zobaczycie, kiedy ja będę już na kempingach. E, tak, e, jestem już spakowana, jak wam pokazałam moją walizeczkę. Wszystko na czarno oczywiście, no bo jak to ja, świnka Julka. Będzie się tarzała w błocie. Mhm. Nie, nie zabrałam tam nic ładnego, więc jakiegoś spotkam. A modlę się, żeby tak nie było, żebym nikogo nie spotkała, bo będę zapewne wyglądała jak menel i na filmikach tak, dobra, to wszyscy zobaczą, bo y, na filmikach też będę wyglądała jak menel po prostu. Będę się starała jakoś wyglądać, ale no, no to są kempingi. Tu nie chodzi o urodę, tu chodzi po prostu, żeby jakoś żyć, żeby wytrzymać w tej dziczy. Jak można to w ogóle nazwać dziczą, ponieważ to jest wyspa na jeziorku z restauracją i z recepcją. Ale mi kempingi. Ale mamy namiot, mamy śpiwory. Ja wzięłam kołdrę, udało mi się namówić na kołdrę. Yy, wzięłam Jeszka, ciuchy. Elektronika jeszcze będzie po, jutro pakowana, ponieważ muszę wszystkie rzeczy naładować. Co jeszcze? Książki, pasje jakieś nowe, które wymyślałam, bo wymyślałam, że będę szyła na szydełku. Tak, szyła na szydełku. Nie wiem, jak to brzmi i nawet siebie, u siebie tego nie widzę, ponieważ już próbowałam wiele razy, ale jestem osobą, która należy do niecierpliwych osób. Bardzo niecierpliwych. I jak ja mam tak siedzieć i tak dubać, to ja tego u siebie po prostu nie widzę. Jestem happy! Happy, happy, happy. Tu, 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 tu. Ale teraz jest czas na sprzątanko, ponieważ sprzątam, jestem clean girl. Sorry. Muszę to nałożyć, nie?